Dzień dobry. Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów o zabiegu geneo. Geneo to zabieg, który od kilku lat występuje na rynku zabiegów kosmetologicznych i cieszy się narastającą popularnością. I to właśnie py- Wasze pytania naszych pacjentów spowodowały, że znalazł się on także w ofercie naszego gabinetu. Zabieg geneo należy do zabiegów kosmetologicznych, w którym trzy etapy: zabieg oczyszczania, zabieg dotleniania i wtłaczania aktywnych składników powoduje, że skóra po zabiegu, bezpośrednio po zabiegu wygląda na rozpromienioną, rozjaśnioną i taką lepiej odżywioną. Moją pacjentką będzie dzisiaj Zuzia. Z Zuzią znamy się już kilka lat, poznałyśmy się na studiach na Akademii Wychowania Fizycznego, ale znamy się także z płaszczyzny tutaj takiej relacji pacjent-lekarz. Widzimy się raz na kwartał i w naszym planie terapeutycznym dominują zabiegi z igłami. Czasami trochę krótsze, czasami trochę dłuższe igły. Niemniej jednak po takim zabiegu raczej e, potrzebny jest jeden dzień rekonwalescencji, czasami kilka dni dłużej. I ponieważ jest taka pora roku wiosenna, zbliża się lato, coraz więcej słońca za, za oknem, postanowiłam, że dzisiaj Zuzia wyjdzie od nas jeszcze bardziej rozpromieniona, nie będzie potrzebowała rekonwalescencji i bezpośrednio będzie mogła wrócić do swoich obowiązków. Także obiecuję Ci, Zuzia, że dzisiaj będzie przyjemnie. Zapraszam na filmik.